Niosę swój totem pośród ich prawd mitycznych w uniwersalnym uniwersum labiryntów dram. Schodami powiązań nor króliczych dla nielicznych trwa poznawczy dysonans tych, co wypierali fakt. Podziwiam dusze, co nie potrzebują wizy, lecz płyną gdzie chcą, poznać prawdę jej mrok. Gdybyśmy tak zebrali się całą ławicą na nich, to ten zakłamany system upadłby w jedną noc. Prawdziwa magia jest tym, co umysł wyzwala. W empirycznym świecie miejscem na mistyczny czas. Choć rzeczywistość bywa straszna, dosięga nas macka. W telewizji plotą sieci pajęczyn dla mas. To jak arachnofobia, nie masz się czego bać. Postawili swoje słupy, strach na wróble, oszukali świat. Zatruli głowy, podłe kundle, wrogowie u bram. Też mam drani na oku i almanach rzucam czar.
Droga Maga dwa, droga, droga Maga dwa, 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 droga Maga dwa, droga, droga Maga dwa. To droga maga, to moja droga mana. To wyprawa na bagna, rozbić bank w krainie goga. Mamy gady na oku, gang cyklopa kontra świnie w togach. Radzę im ładować sztaby złota, pod ziemię się chować. Chemtrails na niebie kreślą jak komik z Kijowa. Killuminati skład śle wielkiemu bratu wielki fuck. Jechać z nimi nie żałować, nim rozmyją czas, tu nas depopulować. Pora ludzi odczarować.
Prawdziwa magia jest tym, co umysł wyzwala. W empirycznym świecie miejscem na mistyczny czas. Choć rzeczywistość bywa straszna, dosięga nas macka. W telewizji plotą sieci pajęczyn dla mas. To jak arachnofobia, nie masz się czego bać. Postawili swoje słupy, strach na wróble, oszukali świat. Zatruli głowy, podłe kundle, wrogowie u bram. Też mam drani na oku i almanach rzucam czar.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, Killuminati Team.